Witam serdecznie, moje drogie wagusie, w czytankach na marzec. Zobaczmy, co tam u Was ciekawego się podzieje. E, tematem na marzec ja wybrałam sobie dla Was temat transformacji. Takie czytanka ogólne. Macie dużo tych czytanek u innych tarocistów. Nie wiem, czy, czy będę się za to brać. Myślę, że jesteśmy teraz w takim okresie, naprawdę, moi mili, w takim, w takim okresie czasu, gdzie ważniejsze jest to, aby naprawdę zwrócić uwagę na siebie, na to, co się w Was dzieje, jakie zmiany w Was zachodzą, bo od tego zależy w dużej mierze Wasza przyszłość. Jeżeli nie poradzicie sobie z tymi zmianami, to, to może być ciężko, tak? Może być ciężko, bo to już jest czas naprawdę na to, żeby zacząć dostrzegać i brać odpowiedzialność za swoje życie, a nie e, liczyć na, na cuda i na to, że ktoś z zewnątrz przyjdzie, pomoże, zrobi, załatwi, tak, i, i, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, lecimy, kochane wagi. Co wymaga e, transformacji w waszym życiu w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego? Co uwagi wymaga transformacji? Czwórka kielichów. Okej. Jaki jest powód tego, że trzeba to zmienić, transformować? Jaki jest powód? Przyczyna. Mhm. Co cię blokuje przed tą transformacją, droga wago? Mhm. O, tak podobnie jak u panny. <laughs> W tym samym miejscu wam wyszła ta karta. Właśnie rydwanu. Jakich korzyści nie dostrzegasz w tej, w tej transformacji? Jaki możecie zrobić pierwszy krok w kierunku tej transformacji? Jak to wpłynie na wasze obecne życie? Jak to wpłynie na waszą dalszą przyszłość? Jaka jest rada od kart? Kochani, tutaj bardzo mocno wybija się na prowadzenie kwestia podjęcia jakiegoś wyboru, decyzji. Jesteście w jakimś impasie. <clears throat> Zaraz sobie zobaczymy. Dopowiemy może.
Co wymaga transformacji w waszym życiu? Moi drodzy, wymaga transformacji w waszym życiu jakaś apatia, jakieś niedostrzeganie pewnych y, okazji, pewnych możliwości, które się tutaj pojawiają. Y, jest pewnego rodzaju znudzenie, brak, brak motywacji. Nie wiem, weźmiemy sobie musę. To do powiedzenia. Czwórka kielichów to jest taka właśnie energia. Energia właśnie taka, taka apatyczna, taka rozrzedzona, taka no sama, sama, czy sam nie wiem, czego mi się chce, co, co powinnam, a czego nie powinnam. Tu się mogą pojawić jakieś okazje, ale w jakiś dziwny sposób no nie bardzo chcemy się za tę okazję łapać, nie bardzo chcemy tutaj podziałać. Dopytajmy, o co chodzi z tą czwórką kielichów tutaj. Jest ciekawie pokazana ta karta, bo zazwyczaj w taliach jest pokazane trzy kielichy, na których się człowiek skupia i jeden gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam jest podsuwany przez jakiegoś anioła czy człowieka, a tutaj natomiast mamy wszystkie cztery kielichy razem, ale, ale jakby tutaj trzymane przez węża. Tak jakby było to kuszące, ale, ale zakazane, ale nie wiadomo. No. Czemu ta czwórka kielichów? Co ta czwóreczka kielichów chce nam tutaj pokazać? Czwórka materii. Znowu czwóreczka, kochani. No i jakbyście mieli blokadę na pewną zmianę, jakbyście nie chcieli czegoś puścić, jakbyście nie chcieli dopuścić do pewnych zmian w waszym życiu, jakbyście nie chcieli czegoś zainwestować, jakbyście mieli pewne, pewne tutaj e, coś pewnego wypracowanego i to jest taka wasza strefa komfortu, z której nie bardzo chcecie wychodzić, no bo to by wymagało pewnego wysiłku, to by wymagało pewnych decyzji, zmian w waszym życiu, tak? Tu jest jakaś, mówię, mocna, mocna blokada na zmiany. Czegoś się mocno trzymacie. Nie chcecie tego wypuścić, nie chcecie tego puścić. Dlaczego? Jaki jest powód, aby to, aby to tutaj transformować? Mamy szóstkę, szóstkę, czyli naszych kochanków.
A kochankowie, jak dobrze wiecie, mogą wskazywać na kochanków, na miłość, na związek. Może nie chcecie, część z Was nie chce puścić jakiegoś związku, mimo że tam już nic się nie dzieje, mimo że tam już się wszystko wypaliło, mimo że tam nie ma jakichś perspektyw, ale no jest jakieś bezpieczeństwo finansowe, ale jest, yy, no to jest znane, to jest, wiecie, wiecie o co chodzi. Czasami bywamy, tkwimy w związkach, bo boimy się po prostu nowych związków, boimy się, że nikogo nie znajdziemy lepszego, że może jeszcze nawet gorszego. Hmm. Więc część z Was może musi w marcu pomyśleć sobie nad tym, aby, aby się zastanowić, co z tą relacją dalej zrobić. Ja się dopytam, o co chodzi z tymi kochankami tutaj. Co ci kochankowie chcą powiedzieć, przekazać. Może też chodzić o pewne decyzje. Mhm. Szóstka inspiracji, kochani. No, to jest sukces, to jest, to jest, <clears throat> to jest awans, to jest pokazywanie się. To jest wychodzenie z pewnego cienia, tak? Może wy musicie podjąć jakąś decyzję o tym, że trzeba właśnie wyjść z jakiejś sytuacji, wybrać siebie w tej sytuacji. Hmm? Może tu chodzić o związek. Tutaj mamy dalej mm, dwójkę kielichów, tak? E, więc może chodzić o jakąś relację, w której jesteście, która niekoniecznie jest, jest dobra. E, może też chodzić o to, że trzeba podjąć pewne decyzje, które w późniejszym czasie, nie wiem, wpłyną na zawarcie albo nowego związku, albo umocnią ten związek, który macie teraz, bo być może tutaj wystarczy otworzyć się na, na jakąś rozmowę z partnerem, na to, żeby pokazać, co wy czujecie, co, czego wy potrzebujecie, e, zobaczyć, jaka będzie reakcja partnera na, na wasze potrzeby tutaj, tak? Kiedy wy stawiacie na siebie, a nie kiedy wszystko podporząd-, podporządkowywujecie pod drugą osobę, pod czyjeś oczekiwania, kiedy zawsze wasze jest w cieniu i na drugim miejscu, a tutaj może należałoby wybrać w końcu siebie i postawić siebie na pierwszym miejscu i zobaczyć, czy ta osoba druga e, odnajdzie się jakoś w tej sytuacji, czy uzna was, czy nie będzie chciała uznać, bo jeżeli nie będzie chciała uznać tego, że wasze potrzeby też są ważne w tej relacji, no to no nie muszę wam chyba mówić, tak, o co chodzi.
Tu musicie wybrać i ten wybór jest trudny, bo w, w kochankach zawsze ten wybór jest trudny. To jest taki wybór między, czasem między tym, co, co chce umysł, a co chce serducho, tak? Między tym, co jest dobre, a co złe, takie wybieranie mniejszego zła. Ale to zawsze musi być wybór płynący prosto z serducha i to nie jest łatwy wybór, bo, bo mówię często, mm, podejmując tego typu wybory, nie patrzymy na siebie, tylko patrzymy na, na innych i to nas gubi. To nie jest wtedy wybór z serca. <clears throat> Dobrze. Co was blokuje? Blokuje was e, rydwan. No, rydwan, czyli brak kierunku, brak, e, brak podjęcia pewnych decyzji, tak? Brak, e, brak ruchu, e, brak działania w tej konkretnej sprawie, tak? Siedzicie i nie wiem, i czekacie chyba na to, aż, aż coś się samo rozwiąże, samo się poukłada, samo się gdzieś tutaj e, wyklaruje. No, a samo się nie wyklaruje, kochani. No nie wyklaruje się samo, no tutaj jest potrzebne działanie. Wy się boicie podjąć y, tych decyzji, bo mam wrażenie, że wy się boicie, że, że to pójdzie w taką stronę, no, że to już jest, tu nie ma odwrotu, tak? Tu już nie ma odwrotu. Przy szóstce, przy tych kochankach, no nie ma odwrotu od takich decyzji. Raz podjęte po prostu wpływają na nasze życie i, i najgorsze jest to, że wy musicie podjąć jakąś decyzję. Dlaczego ten rydwan się tutaj pokazał? Zobaczmy. No właśnie. No i mamy szósteczkę mieczy, czyli yy, chyba w każdym czytaniu wychodzi szóstka mieczy, powiem wam. Zmieniam sobie te talie tutaj i, i, i <laughs> w każdej talii. Jest to, yy, no co, no co mam wam powiedzieć? No, mimo strachu powinniście podjąć, yy, podjąć działanie, tak? I ruszać, i ruszać, bo inaczej, jeżeli nie ruszycie, nie zmienicie swojego postępowania, będziecie mieli cały czas ten sam efekt, będziecie cały czas w tej samej D, za przeproszeniem, pupie i, e, i będziecie cały czas powtarzać te same lekcje. Czy warto? Myślę, że nie warto. Myślę, że żeby mieć odmienny efekt swojego działania, no to trzeba sposób, e, sposób tego działania zmienić, tak?
Nie można oczekiwać innych efektów, jeżeli, jeżeli działamy cały czas tak samo. No i, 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 i tutaj, mimo że boli, mimo że może być trudno, no to pewne decyzje muszą być tu podjęte, bo trzymacie się pazurami, oj, trzymacie się pazurami strasznie i, i nie, nie chcecie, nie chcecie tego puścić. Tu, no mówię, pięknie jest to pokazane, nawet fajnie się to zgrywa w tej talii, tak? Że ten wąż tutaj tak trzyma, tak usilnie i nie da, nie da, nie da się tutaj, nawet nie można dotknąć tych kielichów. Nie można dotknąć tych kielichów, bo, e, bo, bo może was tu ukąsić. Wcale nie ma takiej, wiecie, ma taką minę złowieszczą. I wy właśnie tak coś trzymacie w swoim życiu i tak tego pilnujecie i tak, żeby to tylko było tak, jak jest, nawet jak jest do dupy, no, za przeproszeniem. <clears throat> Jakich korzyści nie dostrzegacie? No nie dostrzegacie asa, asa mieczy. Nie dostrzegacie tego, że możecie e, w zupełnie inny sposób spojrzeć na całą tą sytuację i to w taki sposób, który e, może odmienić wasze życie po prostu. E, to jest e, tego typu energia, gdzie wręcz jest takie: aha, no czemu ja tego wcześniej nie zrobiłam, nie zauważyłam, nie, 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 nie przeorganizowałam, nie, nie puściłam, tak? Czy nie puściłem. To jest taki moment, aha. To jest też energia, w której odcinamy to, co nam nie służy. I to odcięcie i wywalenie z naszego życia toksyn robi miejsce na nowe, fajne rzeczy, kochani. I, i uwierzcie mi, że tak jest, bo, no bo, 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 bo po prostu e, sama e, tego doświadczam i wiem, że tak jest. Robicie po prostu miejsce na nowe. Dopytajmy, dopytajmy, o co chodzi z tym asem. Czemu as mieczy się nam tutaj pokazał? O co chodzi z tym asem mieczy? Ua, ua, ua. Dobra. Świat. Nie dostrzegacie, że to może być zakończenie jakiegoś błędnego cyklu w waszym życiu, które się powtarzało i powtarzało i powtarzało i powtarzało. I że jeżeli właśnie zmienicie i puścicie, może, może wystarczy puścić kontrolę nad pewną sytuacją. Może chociaż tyle. Chociaż tyle i aż tyle, bo to wcale nie jest takie proste. I tu zakończy się pewien cykl. I będziecie właśnie mogli otworzyć się na coś zupełnie nowego, na coś zupełnie świeżego. Być może będziecie mieli pomysł na szaloną rzecz, na przeprowadzkę, na zmianę pracy, na... No, otworzą się przed wami nowe możliwości, kochani, i warto, warto e, tak do tego podejść. Tego nie dostrzegacie. Wydaje wam się, że no właśnie będziecie tkwić sobie w tym sosiku swoim i, i jakoś to będzie, a, a tutaj czekają świetne rzeczy na was.
Od was zależy, czy to zrobicie, czy, czy coś z tym zrobicie. Dlaczego król buław? Jaki zrobić pierwszy krok? Macie króla buław. No mm. Właśnie. Zobaczcie. Pięknie. Macie w sobie moc, żeby przejąć tą pałkę, <laughs> tą buławę e, i ruszyć po swoje, ruszyć po swoje marzenia, ruszyć po, po siebie, zawalczyć o siebie, zawalczyć o komfort swojego życia, o, o jakość swoich relacji, związków, o wszystko. Jesteście kreatywni, jesteście pomysłowi, jesteście charyzmatyczni, tylko gdzieś to, gdzieś to tutaj się ścisnęło, gdzieś to się tutaj zgubiło. Macie możliwość i macie szansę na odniesienie jakiegoś pięknego, fajnego sukcesu, jeżeli tylko wyjdziecie z tej klatki mentalnej. Macie jakąś klatkę mentalną, boicie się, boicie się opinii innych, boicie się otoczenia, boicie się, co to przyniesie, co, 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 co ludzie powiedzą, jak to wpłynie na wasze życie, co rodzina powie, jak zareaguje, czy ja sobie poradzę, czy ja jestem wystarczający i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, to wszystko jest tylko w waszej tutaj głowie. Pozbądźcie się tych myśli, zacznijcie działać. Bierzcie tą buławę w łapkę i ruszajcie. I ruszajcie z tym działaniem, no. Ego wam zawsze będzie podpowiadać, siedź w starym, niczego nie zmieniaj. Nie zmieniaj niczego, bo może się coś popsuje. Teraz może nie jest dobrze, ale też nie jest tak źle. To, tą sytuację już znasz. A jak zmienisz sposób działania, to może, y, możecie to przerosnąć. Ego będzie was chroniło przed zmianami. Ego bardzo boi się zmian. Ale jeżeli nie pozwolicie sobie na tą zmianę, będziecie, kurde, no będziecie we własnym więzieniu całe życie. Warto? Czy może jednak warto podjąć ryzyko? Co macie do stracenia? Zapytam się was tak, jak zapytałam się w poprzednim czytaniu dla panien. Jak wyglądałoby wasze życie, gdyby nie ten strach, gdyby nie te myśli? Zastanówcie się nad tym. Jaką pracę byście podjęli? Jakie decyzje byście podjęli? Gdzie byście teraz mieszkali? Co byście robili? Jakie pasje byście wdrożyli w swoje życie? Co by się zadziało, gdyby nie ten strach, gdyby nie ta głowa, gdyby nie to ego? Mm? Wtedy zobaczycie, jak wiele tracicie. To jest przecudne ćwiczenie. Zapiszcie sobie to na kartce i zobaczcie, jak mocno sami siebie ograniczacie. I czy warto, bo często okazuje się, że właśnie no, nie taki diabeł straszny, jak go malują. <clears throat> Jak ta transformacja wpłynie na wasze obecne życie. Mamy dwójkę kielichów. Zobaczmy, czemu ta dwójka kielichów.
No mam wrażenie, że tutaj dla części z Was właśnie chodzi o te związkowe sprawy. Mam wrażenie, że część z Was jest w jakimś związku, gdzie jest w zasadzie, no tak jak wcześniej mówiłam, jakąś postacią drugoplanową, która, nie wiem, która nie ma prawa mieć własnego zdania, która nie ma prawa mieć y, własnej przestrzeni jakby do, do bytowania, tylko jakby usługuje i jakby jest tylko dla, tej, dla, dla tego partnera. Nie wiem, czy chodzi tu o Was, czy chodzi tu o Waszego partnera. E, odwróćcie sobie to, mm, jeżeli to z Wami rezonuje. I mam wrażenie, że tutaj ta transformacja wpłynie na to, że Wy pozwolicie sobie być, tak? Że Wy pozwolicie sobie błyszczeć i postawicie siebie na pierwszym miejscu. A co za tym idzie? Jasno i wyraźnie będziecie rozpychać się rękami i nogami ze swoim, ze swoimi oczekiwaniami, ze swoim zdaniem, ze swoją osobowością, z tym, kim jesteście, jacy jesteście. Nie będziecie się tego wstydzić, nie będziecie się tego bać, nie będziecie potrzebowali aprobaty. Po prostu albo ktoś to zaakceptuje, albo nie. Albo ktoś będzie z wami na równi e, funkcjonował w tej relacji, w partnerstwie, w spółce, e, w firmie, w pracy, w, w związku, w domu, no jakkolwiek, w rodzinie, albo papa. Nie będziecie się już tutaj przejmować i podkładać pod kogoś. Tylko wyjdziecie ze swoim. Ja jestem tutaj ważna teraz. Moje zdanie też się liczy. Ja się teraz tutaj pokazuję, kim ja jestem naprawdę i, i że ja zasługuję. Zasługuję na to, żeby być wysłuchanym, zasługuję na to, by być dostrzeżonym, tak? Tutaj się ustalą pewne granice. Wy będziecie potrafili zawalczyć o siebie. Super, pięknie. Zajebiście bym powiedziała. <clears throat> W przyszłości, w dalszej przyszłości, czym to za, zaskutkuje? Część z Was... Yy, a, dobrze, do, dopytajmy. Nie będę wybiegać. Dopytam sobie tutaj. Dlaczego to uwolnienie? Znowu mamy kochanków, kochani. No, <laughs> znowu mamy kochanków. Podejmiecie wybór i część z Was yy, Jeżeli tkwi w jakichś toksycznych relacjach, gdzie właśnie jest na drugim miejscu, gdzie, gdzie, gdzie wasze potrzeby są zamiatane pod dywan, gdzie, gdzie nie jesteście dostrzegani, się po prostu z takiej relacji uwolnicie. Wy z takiej relacji po prostu yy, powiedzi, po, po, no, no co, no, wy, dokonacie wyboru i stwierdzicie, że no nie, no, no nie, no zasługuję na coś więcej, zasługuję na to, żeby ktoś mnie szanował w relacji, żeby ktoś mnie dostrzegał, żeby ktoś mnie kochał, żeby ktoś mnie wspierał, a nie żebym tylko ja była na każde zawołanie, a, a kiedy ja potrzebuję, to, to tego kogoś nie ma, to to nie tak powinno wyglądać i nie w tą stronę to idzie, więc ja dziękuję za taką relację, do widzenia i cześć pieśni, tak? Więc część z Was po prostu uwolni się z jakiejś relacji. Tak mi tu się mocno pokazuje. Część z Was dokona pewnych wyborów, które doprowadzą do uwolnienia się z jakiejś sytuacji, niekoniecznie związku, związkowej. Może to być praca, w której być może nie czujecie się spełnieni. Być może to będzie no, cokolwiek innego, co da Wam spokój ducha, co da Wam ukojenie. Wy sami wiecie, jakie sobie tutaj więzienie stworzyliście i z jakiego więzienia macie szansę się uwolnić. Trzeba podjąć decyzję, kochani. Musicie zdobyć więcej informacji, musicie... Um, ja się dopytam jeszcze, bo to jest impas. Wy tutaj czegoś nie dostrzegacie, być może nie dostrzegacie całości, być może nie chcecie dostrzegać pewnej prawdy, bo też tak może być i dlatego nie, nie, nie chcecie podjąć tej decyzji, tak? Tu cały rozkład opiera się na, na decyzji. Jestem ciekawa, co wyjdzie z wyroczni. E, o co chodzi z dwójką mieczy? Proszę o dopełnienie informacji. Tak, musicie, kochani, musicie poszukać w sobie. W sobie macie, w sobie macie odpowiedź, jaką decyzję podjąć. Być może potrzebujecie chwilki takiego odosobnienia. Pustelnik jest taką energią samotniczą, tak? Ja bym powiedziała, że część z Was może wiedzieć, że chodzi o to, że trzeba odejść od jakiejś relacji, sytuacji, tylko boi się jakby spojrzeć na to i właśnie podjąć tą decyzję. Część z Was musi posiedzieć ze sobą, zrobić sobie taki rachunek sumienia i szczerze, naprawdę bardzo szczerze zadać sobie parę pytań. Jak ja w tej sytuacji się czuję, Zacząć ze sobą rozmawiać. Czy ja w tej sytuacji chcę dalej być, czy ja zasługuję na takie, na taką sytuację, czy stać mnie na coś więcej. Tego typu rzeczy. I wtedy po prostu na spokojnie podjąć tą decyzję, tak? Ale tu, tu już karty krzyczą do was, podejmijcie tą decyzję w zgodzie z własnym serduchem. Wy wiecie, co macie robić. Ja wam nie będę mówić, co wy macie robić. Ja wam mówię tylko, co karty podpowiadają. Natomiast ja jestem święcie przekonana, że, że wy wiecie, co macie robić. Tylko boicie się zrobić ten krok do przodu. Prawda? Nie jest tak? Piszcie w komentarzach. <coughs> Bardzo ciężkie czytanie, natomiast bardzo uwalniające i ja uważam, że e, no to jest, to jest takie czytanie, które faktycznie mm, jeżeli, jeżeli podejmiecie tę decyzję, to zaczyna się dla was nowy, piękny etap e, i rozdział w waszym życiu. Mimo że okupiony być może pewnymi trudnościami na początku, bo zawsze tak jest, natomiast jest to coś, co, co robicie pięknego dla siebie. Zależy to tylko od was. E, jakie przesłanie dla, dla Wagusi od aniołów i przodków? Jakie tu karcioszki mają przesłanie dla Wagi na ten marzec? Co wymaga transformacji, zmiany, na co zwrócić uwagę? Co wy tutaj polecicie Wagusiom? Mędrzec. Tak jak karta pustelnika, co? Troszeczkę przypomina mi. Dobrze, zobaczmy tego mędrca. O, Wagusie, Wagusie. Zachowaj spokój, nie wykonuj nagłych ruchów ani zmian. Bądź silny, wiedząc, że jesteś tam, gdzie powinieneś być. Druidzi to starożytni mędrcy z Wysp Brytyjskich, byli głęboko związani z ziemią, słońcem i księżycem. To uczeni, którzy stworzyli pismo organiczne i byli także znani z talentu do snucia opowieści, poezji i rzemieślnictwa. Kiedy karta druida pojawia się podczas odczytu, jesteś prowadzony, by zajrzeć głębiej wewnątrz siebie i utrzymać pozycję. Jeśli zastanawiasz się, co robić dalej lub lękasz się czegoś, co dzieje się w twoim życiu, to nadszedł czas, by zmienić swoje postrzeganie i powrócić do stanu zaufania. Nie zmieniaj swoich planów, ani nie rób niczego drastycznego, nim podejmiesz kolejne kroki. Po prostu zaufaj procesowi i pozwól, by wszystko wydarzyło się tak, jak musi się wydarzyć. Pomyśl o drzewie, ma silne korzenie, a mimo to wciąż rośnie i daje owoce. Twoje życie będzie to odzwierciedlać. Mm, to tak jak, tak jak mówiłam tutaj przy tej radzie, tak?
Że albo dojdziecie do pewnych wniosków, że od czegoś, od kogoś trzeba odejść, albo, albo potrzebujecie pobyć w odosobnieniu, w odosobnieniu chwilę, żeby znaleźć pewne odpowiedzi i, no i będziecie wiedzieć, no, będziecie wiedzieć. A raczej wy, tak jak mówię, już wiecie, tylko potrzebujecie pewnego impulsu i może poczekajcie w spokoju na ten impuls. Musicie słuchać siebie po prostu. E, dobrze, to co? Spójrzmy jeszcze, jakie znaki zodiaku będą dla Was sprzyjające Wagusie. Jakie znaki zodiaku w marcu będą sprzyjające? Skorpion. Hmm, jeszcze raz. Waga. Druga waga. No. I byczek. Skorpion, waga i byczek. Na jakie cyfry zwróćcie uwagę w marcu? jedenaście, jeden, czwóreczka. No i to by było tyle, moi kochani. Bardzo dziękuję Wam za, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że to czytanko coś Wam dało, coś Wam rozjaśniło. Dajcie znać w komentarzach. Będę bardzo wdzięczna za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. Jest to dla mnie naprawdę mega ważne. I cóż, dziękuję. Dziękuję jeszcze raz. Buziaczki, do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa.